Dzień dobry Państwu i Państwa bardzo serdecznie. Warszawa, Światowe Forum Mediów Polonijnych, a ze mną Witalij, który przyjechał aż z Kazachstanu. Dzień dobry, Witalij.
Dzień dobry.
Powiedz mi, który raz już jesteś tutaj na mediach polonijnych w Warszawie?
To już drugi raz jestem.
Powiedz mi, co tobie daje to, że przyjeżdżasz tutaj, spotykasz się z dziennikarzami, no i oczywiście bierzesz udział w warsztatach.
A przede wszystkim integracja, a wymiana doświadczeniem. Dzięki temu, że są też osoby, naukowcy czy zawodowcy w tej dziedzinie dziennikarskiej, też dzielą się z nami swoim doświadczeniem, uczą pewnych rzeczy i to jest chyba takim ważnym i znacznym.
Czy w tegorocznych forum wyniosłeś dużo z tych warsztatów, co mieliśmy, a które najciekawsze były dla ciebie osobiście?
No, coraz więcej w nasze życie wchodzi inteligencja sztuczna. Widzę, jak, jakie są postępowania w, tej, w tym kierunku są i no, to jakby robi wrażenie być przygotowanym na takie coś w naszym życiu.
Powiedz mi, w Kazachstanie jest dużo Polaków. Jakie medium reprezentujesz? Co drukujecie? Jesteście online? Jak to wygląda u was?
W Kazachstanie jest trzydzieści pięć tysięcy Polaków. Obecnie istniejemy w sieciach socjalnych, bo to jest tak najbardziej taki, takie źródło, które pomaga szybko tą informację przekazywać członkom Związku Polaków w Kazachstanie. Mamy zamiar jednak drukować kwartalnik i dlatego, że są też osoby starsze, które lubią jeszcze wydania papierowe.
Planujesz w przyszłym roku też przyjechać na forum? Jak to wygląda?
Mam nadzieję, tak. I, i myślę, że będzie forum się rozwijał i to jest coś pięknego, że podczas tego forum są reprezentanci Polacy z, ze wszystkich kontynentów, różnych państw, a przede wszystkim też jestem pełen podziwu poziomu i kwalifikacji naszych dziennikarzy i mediów polonijnych.
Powiedz mi, w jakim mieście mieszkasz i ile potrzebujesz czasu, żeby wrócić do domu?
Mieszkam w Karagandzie, to dwieście kilometrów od stolicy Kazachstanu, Astany. To zależy. No, ostatnio to całą dobę leciałem.
W Astanie niedawno było Expo, pamiętam kilka lat temu, co nie? Było. Byłeś na tym Expo, dawałeś relacje?
Tak, byli Dni Polski podczas Expo, była wizyta pary prezydenckiej, e, oczywiście był pawilon polski, więc e, tak, jak najbardziej.
Witalij, serdecznie Ci dziękuję, życzę spokojnego powrotu do domu i oczywiście szybkiego. I dziękuję, że byłeś tutaj z nami.
Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.
Państwu również serdecznie dziękuję, wszystkiego dobrego życzę i dla P P T V z Warszawy. Piotr Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.